Internauci twierdzą, że gdy dzwoniło się po ten numer, można było usłyszeć przeraźliwą rozmowę córki z matką. What the fuck? Ej, ej, trochę powiem ci szczerze, teraz mnie zagięło to.
Zapraszamy. Nie ma takiego numeru.
Był sygnał, słyszałeś? Siema, Dawid, jest kolejny odcinek na moim kanale. Dzisiaj postanowiłem, że zobaczymy sobie, a raczej zadzwonimy na najbardziej nawiedzone numery telefonów i zobaczymy sobie, czy co dziwnego się wydarzy, gdy będziemy dzwonić pod jakieś tam zakazane numery telefonu. Jak dla mnie, widzowie, jest to mega straszna sprawa, żeby dzwonić pod zakazane numery, które aż się proszą, żeby do nich nie dzwonić. Z pełną ostrzeżeniem nie dzwońcie, bo coś się może stać. Będę wam przedstawiał krótką historię tego numeru, będziemy dzwonić i zobaczymy, co się kurczę wydarzy. Więc dobra, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, a my już lecimy oglądać te straszne numery. Do rozpoczęcia odcinka mam dwie dla was sprawy. Po pierwsze, pierwsza sprawa. Wbijajcie mojego Discorda, którego założyłem. Jest to Discord dla widzów, rozmawiamy sobie tam, macie mnóstwo kanałów, na których możecie się bawić. Macie też mnóstwo kanałów, na których możecie po prostu sobą pisać albo rozmawiać. Więc wbijajcie mojego Discorda i jeszcze, widzowie, jest taki konkursik, ponieważ lepszy fanart wygrywa pięćdziesiąt złotych Paysafe Karta. Jeżeli po prostu chcesz, to leć na Discorda. A teraz druga sprawa. Chciałem wam pokazać mega fajną stronę, na której możecie kupić gry z naprawdę okazyjną cenę. Znaczy klucz do gier, ale to są po prostu gry. Chciałem wam pokazać mega fajną stronę, dzięki której możecie zaoszczędzić na grach, ponieważ możecie kupić taniej klucze do gry. Jest to strona eneba kropka com. Na tej stronie możemy kupić sobie gierki, które tylko nam odpowiadają. Naprawdę są mega one tanie. Zobaczcie, na przykład Xbox Game Pass Ultimate subskrypcja na siedem dni jest o zero przecinek osiemdziesiąt pięć euro, więc to jest naprawdę okazyjna cena. Spróbuję teraz kupić Xbox Game Pass Ultimate. Zobaczcie, za jednego euro możemy wykupić Xbox Game Pass na siedem dni. Wow! Eneba współpracuje z Trustly i oferuje specjalną zniżkę do dziewiątego maja. Jeżeli skorzystacie z mojego linku w opisie, do dziewiątego maja macie specjalną zniżkę na zakupy z Trustly na Enebie. Według mnie spoko okazja. Trustly to cena płatności, która ułatwia płacenie za pomocą konta ba- Trustly to dostawca płatności, który ułatwia płacenie za pomocą konta bankowego. Spraw, aby twój zakup był bardzo łatwy i zapłać ze swojego banku za pomocą Trustly. Bez aplikacji, bez rejestracji, bez ręcznych wpisów i bardzo bezpiecznie. Za pomocą Trustly łatwiej zapłacić niż inne alternatywy, ponieważ nie musisz mieć żadnych kart ani haseł, jednocześnie płacić już posiadanymi pieniędzmi. Spoko. To było takie techniczne sprawy, a teraz wam po prostu chcę powiedzieć, co sądzę o tej stronie. Jest to naprawdę fajna stronka, dzięki której możemy zaoszczędzić kilka złotych, ponieważ w sklepach stacjonarnych takie gry potrafią kosztować o wiele więcej niż na stronie eneba kropka com. Więc wbijajcie sobie tam, macie wszystkie linki w opisie. Po prostu reklamuję wam coś, co się opłaca. Naprawdę, dajcie się wszystko, wchodźcie i korzystajcie, ponieważ jest to mega spoko oferta. Wchodźcie w linki w opisie, let's go, lecimy do odcinka.
Dobra, teraz będziemy dzwonić po te wszystkie zakazane numery telefonów, ale chcę was od, po prostu ostrzec przed tym, że nigdy nie próbujcie sami do tych numerów telefonu dzwonić, ponieważ nigdy nie wiadomo, co może się stać. Dlatego właśnie, mordy, powstaje ten odcinek, możemy dzisiaj się nieźle wystraszyć. Będę dzwonił dzisiaj maksymalnie chyba do pięciu numerów telefonu i zobaczymy, co się wydarzy. Na razie, mordy, znalazłem jeden numer telefonu, który jest podobno przeklęty w jakiejś Holandii albo gdzieś tam na jakimś kraju. Zaraz przeczytam wam mniej więcej całą historię do tego numeru i lecimy po prostu do niego dzwonić. Let's go! Dobra, pierwszy numer telefonu jest to zakazany numer w Bułgarii. Uważany jest za przeklęty, nikt nie chce mieć z nim wspólnego, bo właściciele tego numeru umierali po kilku dniach. What the fuck, no zobaczymy, może po prostu czy umrzemy. Ja nie chciałbym po prostu umrzeć w tak młodym wieku, no ale zobaczymy sobie, jak umrę, będziecie mieli spokój ode mnie. Jest to numer telefonu zero zero osiem, widzicie sami, mordy, dzwonię po niego, nie jestem, kurczę.
Sprawdź numer i spróbuj ponownie. Sorry, the number you dialed is not recognized. Please check the number and try again.
Że jak? No to what the fuck, no gadają mordy, że najbardziej pod ten numer telefonu w Bułgarii, a tutaj, kurczę, nie mogę pod niego dzwonić, no chyba że muszę kierunkowy do Bułgarii zrobi, zro, zrobić. Kasia, jaki jest numer te, kierunkowy do Bułgarii? Sprawdzę szybko. trzysta pięćdziesiąt dziewięć. A ten numer był... Numer był zero osiem osiem osiem, zero osiem osiem osiem, osiem osiem osiem, osiem osiem osiem. Dobra, mordy, teraz poprawnie napisałem z numerem kierunkowym do Bułgarii. Zobaczymy, czy dzisiaj umrę. Jak umrę, to umrę i tyle, proste. <laughs> Dobra, let's go.
Mamy. Nie ma takiego numeru.
No, widzicie, widzicie sami widzowie, chyba te kurcze filmiki od D J Plasa jest nakręcone, bo żadnych... Żadnych fałszywych numerów nie ma. Dobra, lecimy dalej, mordy. Spokojna wasza rozczochrana, let's go. Dobra, kolejny numer telefonu jest numer telefonu, który jest zakazany prawdopodobnie w Japonii. Gadają tam, mordy, ludzie, a w sumie zaraz wam przeczytam, co gadają, let's go. Ten numer, a zwłaszcza liczba, uznawana jest w Japonii za złowieszczą, podobno spoza tego kraju nie można się z tym numerem połączyć. Niektórzy, którym się to udało, twierdzili, że słyszeli jakieś przerażające jęki. Ja pierdzielę, ja codziennie, mordy, słyszę przerażające jęki, jak sąsiad się on coś robi. zero dziewięć zero cztery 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 cztery. Zobaczymy, z czym to się i zobaczymy, czy tak naprawdę ten numer telefonu jest straszny. Okej, mordy, klikamy połącz i sprawdźmy to. Zaraz będziemy, zobaczymy, czy coś się wydarzy. Ja pierdzielę, no nie wiem, czy coś...
Nie ma takiego numeru.
Aaaa! What the fuck, znowu nie mam tego numeru, no!
Nie. Sorry, but the number you dialed is not.
No ale no przecież jak kurczę, czy kiedykolwiek mogę zadzwonić do numeru telefonu, który naprawdę będzie opętany? Już mordy zaczyna mnie to wkurzać. Cały czas widzowie na moich odcinkach co się dzieje, nie może być tak. Kasia, weź na szybko jakiś numer telefonu stwórz i wiesz, i że... Ta, D J Plaza jak ustawiony to odcinek, ja nie wiem, kurczę. Dobra, klikamy następne. Co oni tu nam wymyślą? Klikamy następne, Kasia. Jest kolejny jakiś numer telefonu, jest teraz numer jeden dwa jeden sześć trzy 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 jeden osiem jeden zero. Co się wydarzy, jak dzwonimy po ten numer telefonu? Jak sami widzieliście, dzwoniliśmy już po dużo numerów telefonu, chyba już trzy albo dwa. Jak... Zapraszam na Discorda, bo teraz był dźwięk. E, więc zobaczymy teraz. Przeczytam wam krótką historię tego numeru. Let's go. Sprawdźmy, co się dzieje. Internauci twierdzą, że gdy dzwoniło się po ten numer, można było usłyszeć przeraźliwą rozmowę córki z matką. Słychać było płacz, krzyki i wystrzał w tle. Wow, ej, czekajcie, bo to mordy historia akurat brzmi poważnie. Jest to mordy numer telefonu, który wygląda mega dziwnie. Ej, trochę powiem wam szczerze, teraz poczułem dreszczyk emocji. No, okej, dzwońmy. Dobra, połączymy się, zobaczymy, co się stanie.
Przepraszamy.
Ja pier...
Takiego numeru. Informacje o aktu.
Ej, ale na początku chyba ci było słychać, ale serio, popatrz.
Przepraszamy. Nie ma takiego numeru.
Był sygnał, słyszałeś? Ej, był sygnał i potem było nie ma takiego numeru, what the fuck? Czekaj, jeszcze raz, jeszcze raz. Popatrz, cio.
Przepraszamy. Nie ma takiego numeru.
Ej, było Kasia tam sygnał.
Na, najpierw był nu, ten y, sygnał jeden.
Nie, na początku było jakieś uderzenie, potem od rozłączyło się.
Sygnał.
What the fuck, ej, ej, trochę powiem ci szczerze, teraz mnie zagięło to.
Przepraszamy. Nie ma
Teraz nic nie ma.
Teraz nic nie ma.
takiego numeru.
Teraz nic nie było. Na początku były mordy uderzenia, potem był, znaczy na początku było jakieś uderzenia, potem był jeden sygnał, czy na żywo rozmowę córki z matką. Tak, może dzwonię piąty raz, czekajcie, zadzwonię piąty raz.
Przepraszamy. Nie.
Sygnał!
Ej, kurwa, jest sygnał! What the fuck? Mordy interakcja, że gdy dzwoniłeś po ten numer telefonu, można...
Ale przecież jak nie ma takiego numeru...
Jak nie ma tego numeru, to nie powinno być sygnału. Ej, what the fuck?
Ciarki przeszły.
Ej, nie wiem czy teraz... Ej, chyba te odcinki pana Sajda nie są jakieś ustawione jednak.
Dzwoń jeszcze raz. Ostatni.
Ostatni raz dzwonimy?
Ostatni raz.
Przepraszamy.
Trzy stuki!
Nie ma takiego.
Ale czekaj, a zobaczymy, co się stanie, jak będzie powtarzał. Czekaj, czy on będzie powtarzał za nami?
Nie ma takiego numeru. Phone number you have called is not in service.
Czekaj.
Przepraszamy. Nie ma takiego numeru.
Czy coś się wydarzy?
Phone number you have called is not in service. Przepraszamy. Nie ma
Chyba nic.
Cii.
takiego numeru. Phone number you have called is not in service. Przepraszamy.
Czekamy jeszcze dwa razy.
Nie ma takiego numeru.
Poczekamy jeszcze dwa razy.
Phone number you have called is not in service. Przepraszamy. Nie ma takiego numeru.
Ej, nie wiem, ten numer telefonu możemy chyba zaliczyć jako nie fake. Znaczy, chociaż...
No to jakiś taki...
Dziwny, pół na pół. Dobra, dobra, dajmy to pół na pół. Jak sami widzieliście, no ten numer telefonu jest taki pół na pół. No nie był dość, wiecie, opętany. Pół na pół. Lecimy dalej. Dobra, mordy, teraz kolejny numer telefonu. Jest to numer telefonu do dość o długiej historii. Zaraz wam przeczytam, jest to numer telefonu, który brzmi tak: dwa zero dwa zero dwa zero dwa zero. Jak sami wiecie, mordy, rok dwa tysiące dwudziesty był dość opętanym rokiem. Był dość strasznym rokiem, dużo mega się działo, dziwnych rzeczy przerażających. Zobaczymy, czy numer, który tak naprawdę ma cały czas jakieś dwójki i zero, będzie tym numerem, który naprawdę nas dzisiaj wystraszy. Według mnie może właśnie tak być, więc przekonajmy się, ja czytam wam teraz krótką historię tego numeru. Historia połączeń z numerem sięga lat siedemdziesiątych. W Wielkiej Brytanii przy budkach telefonicznych widniały kartki z tym numerem, pod który można było dzwonić za darmo. Podobno po drugiej stronie odezwała się kobieta, monotonnym głosem powtarzała: pomóż mi, Suzy. Cztery dwudziestki. Dobra, mordy, wybierzemy ten numer telefonu. Jak to są cztery dwudziestki, wybierzemy ten numer telefonu.
No to przecież
Nie, tam jest dwadzieścia, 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 dwadzieścia. Patrz, tu wyświetliło się, Kasia, że komórka. What the fuck?
Serio?
Może to jest numer komórkowy. Dobra, zadzwonię, zobaczymy, co się wydarzy. Ej, trochę mi już ciarki przychodzą.
Przepraszamy. Nie ma takiego numeru. Phone number you have called is not in service.
A czekaj.
Ale to dziwne, bo jest napisane, że to jest numer komórkowy, a później, że nie ma takiego numeru.
A dopiszmy dwadzieścia, dwadzieścia, dwadzieścia. No właśnie, gdzie są te numery? Może, wiesz, zablokowane to jest.
To musi być dziwne.
Przepraszamy. Nie ma takiego numeru.
Nie ma takiego numeru.
Razu, że nie ma takiego numeru, a tam był sygnał.
No, od razu mówi, że ja numeru, a tam, tam poprzednio tak, no, dziwne to było mega. Widzieliście sami historię połączenia z numerem się lat siedemdziesiątych w Wielkiej Brytanii przy telefon, no nie wiem, czy coś się wydarzy. Nie wiem, no jak sami widzicie, widzowie, teraz zadzwońmy jeszcze po dwa numery, bo mordy, biorę to z jakiejś jednej stronki, wszystkie numery telefonów. Dobra, mordy, bierzmy kolejny numer telefonu, który zaczyna się na osiemset jeden osiemset dwadzieścia zero dwa sześć trzy. Ten numer telefonu prawdopodobnie jest to przerażająca historia dotyczy tego numeru. Osoby, które na niego dzwoniły, twierdzą, że słyszały mężczyznę, który powtarzał cyfry jeden, trzy i siedem, a następnie słychać było dźwięki piły motorowej, następnie wypowiadał było nasze nasze imię. What the fuck? Czujecie, jakby powiedział? Ale by to było. Dobra, mordy, macie pampersa założonego? To zadzwonimy pod ten numer telefonu.
Coś mi się wydaje, że znowu będzie nie ma takiego numeru.
Tak, wydaje mi się, że nie będzie tego numeru i że to nie będzie nic strasznego, dobra, ale po prostu połączmy się i sprawdźmy. Let's go. O, jest łączenie.
Przepraszamy, nie ma takiego numeru.
Ale co po takiej chwili po...
Informacje o aktualnych numerach uzyskasz pod numerem sto osiemnaście dziewięćset trzynaście. Przepraszamy, nie ma takiego numeru.
Ale słyszeliście, jak on demonicznie...
Informacje o aktualnych numerach uzyskasz pod numerem sto osiemnaście dziewięćset trzynaście.
sto osiemnaście dziewięćset trzynaście?
Przepraszamy, nie ma takiego numeru.
No bo to jest o aktualnych numerach telefonu, że informacja.
Informacje o aktualnych numerach uzyskasz pod numerem sto osiemnaście dziewięćset trzynaście.
Ale znowu, jak dzwoniłem pod te zakazane numery, dzieją się takie dziwne rzeczy. Na początku ten numer tak niby przerywa, coś tam, albo jest jakiś głos.
Niby coś łączy, ale niby nie.
Tak, niby jest jakiś głos, niby coś, jest dupa, ale naprawdę. Dzwoniłem się pod, się po zakazane numery telefonów, ale sami widzieliście, no było to mega dziwne. Któreś numery telefonu, jak dzwoniliśmy po jakieś numery telefonu, niektóre numery telefonu zawierały jakieś dziwne, dziwne informacje, pod jakiś numer dziewięćset trzynaście mamy zadzwonić, albo na przykład był jeden sygnał, po czym gadali, że nie ma takiego numeru. No to mnie też mega zdziwiło, nie wiem, co o tym sądzić, może na którymś z live'ów po prostu zadzwoniłem sobie jeszcze raz po ten numer telefonu, poczekałem na przykład, nie wiem, pół godziny, czy ktoś tam się odezwie, bo może, wiecie, to jest jakaś automatyczna skrzynka i po tym czasie, na przykład, nie wiem, po upływie trzech minut coś tam się odzywa. Jeżeli chcecie może na przykład taki drugi odcinek dzwonienia, bo na tym odcinku, jak sami widzieliście, nic się nie wydarzyło. No nie wiem, no zakazane numery jak dla mnie są troszeczkę przereklamowane, ponieważ są tu numery, które już dawno zostały zablokowane. Powiedzmy sobie szczerze, że ten numer telefonu był po, nie wiem, straszył tak piętnaście lat temu, no to po tych piętnastu latach już tego numer, ten numer nie będzie aktywny. Trzeba znaleźć jakieś nowe numery telefonu, więc wbijajcie na mojego Discorda i na moim Discordzie piszcie po prostu numer telefonu, pod które mam zadzwonić i na kolejnym odcinku Discorda będę brał numer telefonu, pod które zadzwonimy, więc let's go, wbijajcie na Discorda, a my się już z wami żegnamy, to znaczy ja się z wami żegnam. Dzięki za obejrzenie tego materiału, trzymajcie się, nara! Zostawcie łapkę w górę, wbijajcie na Discorda. Nara!